Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
Ostatni konkurs wygrywa ta osoba, zgłoś się do mnie na Discordzie w tikecie. Oczywiście robię kolejny konkurs na 5K, sub, like na kanale, napisać w komentarzu swój nick i wyniki w następnym filmie. Yo!
Rzucaj, rzucaj!
Tylko sobie pomagacie, a ja co?
Dobra.
No, ja.
Rzucać?
Rzucaj, rzucaj, rzucaj! Zginął! Full, rzucaj, rzucaj! Zginął!
Zginął! A na kilof mam. Nagrałem, nagrałem! Mam. Mam, mam, mam.
S, S, L.
A, szkoda. Dobra, hitnąłem. Full żelazny. Próbował mnie na head hitera ztrapować.
Jakiś
Kurde, zrzucił mnie. Gościu leży. Padłem. Dobra, mają bana. Tepnął! Dobra, wyszedłem. Biję go.
Nice, nice, nice.
On jest jakiś głupi. Kolega jego.
Coś to wiesz. Wiesz co. 15 minut patrz.
Jeden poleciał do trapa.
Rób kratkę już.
Hitłem, hitłem, hitłem. Na dole, na dole, na dole. A dwóch jest ich na dole tutaj, na mnie. To czekaj, ja wychodzę i ty idziesz rób u góry. A, wskoczyłeś na dół, no dobra.
A, ja jestem u góry.
Dobra, dobra, dobra. Bij, bij. Kratkuj, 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 kratkuj. Jakby z dwoma był w kratce, jakby co. To by było git. Dobra, kratkujesz tam się z nim?
Koksa je!
Dobra, czekaj, ja was muruję.
Tak muruje, zajebiście widzę. Po co tu skaczesz, człowieku?
Czekaj, bo ja nie mogę stąd wyjść na razie. Dobra, wknowaj go tutaj. Dobra, zrzucaj kolce, zrzucaj dripy, rzucaj, rzucaj.
Czekaj, muszę to zamurować.
Zabijesz mnie. Masz tu blok, czekaj. Jest, spadł! Murował. Zamuruję to tu. Leci dripstone, lecą dwa. Poleciał.
Dobra, dawaj, niech lecą szybko, fest!
Lecą.
Aj, uciekaj. Niech lecą, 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 dawaj.
Lecą.
Dead, dead jeden, dead jeden, dead jeden, skacz, skacz, skacz pojty.
Dead.
Czekaj, nie, nie, rzucaj, rzucaj. Rzucaj, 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 rzucaj.
Rzucam.
Dobra, tak, zdedał drugi, zdedał! 7 pereł mam.
A wiesz, że mam 30 na bani?
Idź na górę i zrzucaj kolce. Idź na górę.
No napiszę jeszcze z rekompensą mam.
Brat sobie przystarczy.
No, mogę szukać.
No rzucaj, rzucaj. Dead, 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 dead. Stop, stop, stop. Dobra, mam klatę i ten. My tak jak typowy krycz szyby, jak się napalił na item, taki łakomy, od razu jak zabił, to tam wskoczył i...
Ej, ty masz mój item jeden. Czarny mambo.
Ej, przychodź tu ktoś!
Ej, ja na miejscu tego typa to bym ten. To bym spuścił kolce i bym zabił ciebie i kolegę.
Przyjdź tu ktoś! Minus 3000, minus 3700 na 800.
Minus 3600.
Minus 3700 na 800. Kolega przyszedł. Zabiłem! Denerwuję. Co? Ej, co to jest? Co to ma być? Kto chce do striptease'u TPA?
Ej, lubicie mnie?
Dobra, mała, koniec tego bailando.
Łucję, no. Ja też.
O ciul. Bo mnie tepnął ten zapek pod koniec.
O wagoniki.
Ło! Ja już na zawał schodziłem, jakby co.
No myślałem, że padniesz.
A o lawę, ej, o lawę, o lawę.
Ej, przyjdzie ktoś tu? Przyjdzie ktoś?
Nie wiem, czy kolce działają
Helpnąć mi?
3500 na 300.
na lawę.
3500 na 300. 3500 na 300. Nie no, gdyby było 2000.
Ona lubi pomarańcze.
No ale już RTP chodźcie.
Lubi kiedy na
3500 300.
Na
je, jak poleję szampana.
3500.
Tepaj, tepaj!
Już czekaj. Kośnik tepać.
A w ogóle dzisiaj jest tak ciepło.
2 sekundy, sekunda. Tepnąłem, tepnąłem.
Pomarańcze. Dobra. P, A, pajęczyna.
A Fruguś nie tepasz? Tepnij do kubka.
$500 za coś mi się weszło.
Gonię tego.
Ona lubi pomarańcze. Knock, knock on me. Gdzie ty jesteś? Dobra, ja idę z kubkiem go zabić.
Nie no, oni mają tu ucieczkę taką totalną.
A jak się murujesz, mata. Ona up idzie. Dawaj, będziesz rzucał? Chodź tu.
Nie.
Koba mi postaw pod nogi. Nice i muruj obcem. Dookoła. Ja mu będę zabierał wodę.
Kupiłem sobie refik. Zaraz będę się szedł bić.
Shifta kliknij.
No, i klikam. Zrób mi, żebym mógł knokać go. Tutaj z boku, z tej strony, patrz tutaj.
Tak.
No, z tej tutaj, gdzie rozkopałem.
Ło.
No. Nie no, zakryłeś to!
To czekaj, ja to...
Frogusinkę. Dobrze, bigo simonek.
Ja będę tak...
Sojusz garda. Garda twarda.
Dobra, idź tam na górę. Ej.
No, rozkopuj, rozkopuj.
No fuck. Górę rozkopuję i go knokaj. Dawaj, dawaj.
Teraz tego sierpa mu walisz.
Zabuduj, zabuduj.
Nie mogę, nie... Dobra, zabudowałem. Jest.
Masz na knokanie? Nie no.
Fuck. Jeszcze raz.
Masz. A mogę zrzucać?
Możesz.
Masz taką kratkę na knokanie?
No tutaj zaraz, no jest już zrobione, ta. Ta, dawaj, rzucaj. Ale tam, gdzie on stoi, może lepiej, co? No, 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 no. Dobra, guziczki, dawaj.
Ja go teraz
Dawaj, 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 dawaj.
Frogusia.
Ja Masz tutaj, tutaj. Dawaj, dawaj.
Kto wodę wylewa?
Zabrałam mu wodę. On.
Jeszcze raz ktoś wyleje wodę. Dobra, patrz, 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 patrz! Uhu, full 4-3.
Na spokojnie śmieć.
Oj, dobra. Nie mogę postawić, dobra. Dobra.
Odrzut. O kurde. A.
Dobra, bania już. A on w ogóle próbował mnie przez ściany. Jest, dobra.
Biję topę, wbijam topę, ja ci to mówię. Pierwszej na pewno nie wbiję. Dwie części protekcji 4.
Chodź. Zrzucaj, zrzucaj, on mi. Rzucaj u góry. Dobra, ja mogę zrzucać.
Ej, jest ten turcik!
Wejdź z nim w kratkę, wejdź z nim w kratkę, chodź tu.
Wbił! Śmieć zlogał!
Ja będę rzucał. Idź, idź.
No jestem.
Śmieć zlogał.
Już? Rzucać?
No zrzucaj, zrzucaj.
Chłop chodzi znów z kamerą. Mówi, zaczyna się wojna. Gigantyczne głowy.
No zrzuć. No rzuć, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
A bardziej się opłaca
Bierzemy.
Daj mi miecz z
Chodź, ej, chodź, chodź.
spuszczać kowadła, czy to?
fajerką.
Chodź, palmy im trapa.
No to daj mi miecz z fajerką.
Strycha się do mnie tepa!
Tepaj go tu!
Strycha?
Tepaj go tu w dupie! Tepaj go tu!
Tepnąłem, tepnąłem.
Tepnijmy simonek.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj! Rzucaj, rzucaj, rzucaj!
Strycha, co jest?
Rzucaj!
Dead! Strycha pokornie! Oddaję itemy.
Ja jej chyba już jeden raz napisałem.
Czekam z chęcią. O kurwa, spadł.
O kurde, spadłem.
Zabiłem się, nie! Dobra, ja nie gram w tym serwerze.
Jak chcę rozkopany trap, rozkopany full, wszystko.
No skacz, skacz, skacz.
Siema.
Hitnąłem, hitnąłem!
Nie.
Tego diaksa hitnąłem.
Nice!
Nawet się nie poklepałem. Chwilę się nawet nie poklepałem dzisiaj.
Dawaj, obsuj go.
Na tym gównie.
Podkopuj. <laughs> Ty mi chodzi. O, sorry, myślałem, masz.
Dobra, masz puste wiadro?
Mam.
Nawet 3 sekundy się nie poklepałem.
Ej, stój w miejscu.
No daj, co?
Stój.
Siema, siema.
Stój. Bo cię zabijemy. Dobra, nie, bij, bij, zabijemy go. Jak on wejdzie w róg, to od razu łeba mu pakuj.
No okej.
Dobra, dawaj. Ja wchodzę, dawaj, obsuj.
Ja nie mogę.
Dobra, jest.
Czekam go do łeba.
Mam, rzucaj jak co, jak możesz.
Mam wodę, wodę mam.
Jest, jest.
Dół podkop. Masz dół.
Jest, jest, wszędzie, szybko, góra, rzucaj.
Wszystko jest.
Ta. Rzucasz?
Tak, rzucam.
I jak, kolego?
L.
L, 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 L.
Ile refów?
Ja nic nie mam z niego. Zero. Nie zdążę, bo jest ten. Ja ci mogę spróbować.
Closet.
Nie, nie, nie da się.
Whitelist.
Ej, to ty, bo ja mam...
Dead! Dead full miał połowę seta tego.
Anna?
Ta. <gasps> Połowę seta legę mam.
Uuu.
Jak ty to zrobiłeś?
Debil, co za debil, ja pierdzielę.